Sweet puppy.
Sweet puppy.
O, małpiszon. Ojoj. Ojoj. Spragniona. Witajcie kochani, zaczynam z tego samego miejsca, w którym wczoraj skończyłam. Będziemy iść dzisiaj w końcu do Parku Narodowego, o którym wam mówiłam już ostatnio. Kasper jest jeszcze w łazience, ja sobie chilluję nad basenikiem i chciałam po prostu tutaj do was pogadać. Już zjedliśmy sobie śniadanko, poszliśmy do takiej restauracji, którą polecił nam Mani, czyli jeden z tych ziomków, z którymi się poznaliśmy. W ogóle była taka mega śmieszna sytuacja, bo szliśmy sobie drogą i dzień wcześniej, czyli wczoraj przed snem, oglądaliśmy Przez świat na fazie. On tam opowiadał, że jak widzimy ludzi, którzy się biją, to mamy tam unikać kontaktu w ogóle wzrokowego, tam w ogóle jak najdalej od jakichś bujek. No i ja tak idę i mówię do Kacpra, patrz, biją się, nie? I my tak idziemy, patrzymy, jeden typ się odwraca i mówi do nas siema, a to Mani. I my takie, Boże, z kim my trzymamy? I polecił nam knajpkę, więc poszliśmy sobie zjeść już śniadanko. Właśnie szykujemy, żeby pójść do tego parku. Tam jest też plaża, więc bierzemy stroje, jakieś fotki, mam nadzieję, porobimy ładne, bo specjalnie zrobiłam make-up, jest tak gorąco, trochę tego żałuję, wzięłam już w ogóle do zmycia makijażu, ale chcę też porobić jakieś ładne fotki, bo wczoraj <laughs> niestety nie wyszło, jak mogliście zobaczyć. Ale dziś już jest git, <laughs> mam mój kapelusik i pójdziemy zobaczyć leniwce. Naprawdę tak się jaram. Jest w ogóle dzisiaj taka piękna pogoda, totalna patelnia, więc to, że mam dzisiaj makijaż, to jest potężny błąd. <laughs> Naprawdę, wydaje mi się, że on spłynie prędzej czy później. Ale tak jak mówię, zabrałam rzeczy, żeby go zmyć i móc sobie popływać troszeczkę. Będzie super. Takie miejsca mi się kojarzą z krokodylami. Fajnie by było, jakby jakiś tutaj sobie chillował. Kupiliśmy takie kokosy, ja nigdy nie piłam.
Nie kupiliśmy, tylko Mani nam sprezentował w ogóle.
Mani, aha, Mani nam sprezentował.
Przed samym wejściu. Bo pewnie dla nich to jest grosze, jak to sprzedają, a jak sprzedają turystom, to pewnie sprzedają to dużo drożej.
Ja nie umiem tego trzymać. O, tak o.
Sweet puppy.
Sweet puppy.
Ale dziwne.
That's the coconut water, yeah?
Coconut water, natural.
It's natural, pure, 100%.
Pure puppy, 100% pure.
It's got a lot of calories. It's good for your health.
Yes, good, it's good.
I like it.
Dla mnie takie 6 na 10.
Ja jak próbowałem wody kokosowej w Polsce z puszek, to to jest 3 razy lepsze. To mogę pić, więc propsik.
Dobra, lecimy do parku. Udało się nam wejść i idziemy póki co wzdłuż szlaku taką dżunglą. Myślisz, że spotkamy leniwca?
Myślę, że tak, tylko trzeba się rozglądać.
I tam kolejny. O, małpiszon. Ojoj, jaki fajny. Jak blisko w ogóle. Witaj, małpiszon.
Ktoś wygrzebywał. Coś sobie upolował?
Zjadł, no.
Jaki fajny. Wyszliśmy, gdzie widać w końcu niebo, bo wcześniej to była taka ultra dżungla, że nawet nieba nie było widać jak tam. Widzicie, jak ciemno. I tutaj wychodzimy do słońca i są od razu takie inne rośliny. I wyglądają jak takie po prostu krzaczory jakieś.
Zobaczcie, to są podmokłe tereny, bo tu by drzewa nie wyrosły.
A, wszystko jasne, ty to jednak jesteś. Takie błoto. I one w tym błocie sobie żyją, jo?
No bo jakieś zwierzęta na pewno są.
Ogarnijcie, jakie wyhodował sobie ziomek korzenie.
Ten ma duże, a też ciekawe są te pojedyncze drzewka, które rosną jak najwyżej, żeby wyłapać jak najwięcej światła. Ciekawe, co to jest tamto. Czy to jest jakiś ul?
A, właśnie, bo to już wcześniej widziałam.
To jakiś czas. Czy to jest może gniazdo jakiegoś ptaka?
Udało nam się dotrzeć do plaży. Bardzo ładnie, tak.
Wyobraź sobie, że tu nie ma ludzi i takie właśnie drzewka jak to rosły. O tutaj. I sobie mogłeś chillować na tym.
Zarąbiste. Właśnie ja bym chciała tak bardzo taką prywatną plażę, żebyśmy gdzieś znaleźli, ale nie znajdziemy raczej.
Te widoczki.
No ale jest tak pięknie. Zaraz wam pokażę, bo taka wyspa jest tu mega blisko jakaś.
Wow. Chcieliśmy przejść i krokodyle nam blokowały, bo to były te chaszcze. Początek może tych chaszczy.
O, bez kitu.
Więc to są te krokodyle.
Chyba dwa vlogi temu to było, że byliśmy, ja byłam w czerwonej chuście, mówiłam, że chcieliśmy przejść, ale był znak, że są krokodyle. I zaraz byliśmy krokodyla, więc dobrze tam nie poszedłeś. Ale jest kurde tak pięknie. Tam musi być zarąbiście na tej wyspie, która jest cała obrośnięta tymi roślinami, palmami. Wow, no kozak. O, wieszaczek.
No, tylko tak, żeby nie połamać tego.
Witaj, małpeczko. Czy ona chce? Ojej. Oje. Spragniona. Koleżanka małpki.
Boję się.
<laughs> Jakie zajebiste. Przeszliśmy z takiego szlaku jakby wyznaczonego jakby taką podłogą i teraz chodzimy po piachu takimi jakimiś innymi szlakami.
To spider chyba, czy krab?
Nie mam żadnego pojęcia, co to jest za stworzonko.
Ile ma nóżek? Nie, to chyba krabik.
30.
A to jest drugi jakiś zwierzaczek. Widzisz? Trzmiel. Chyba mam z białą tą.
O.
Też muszelce. Nie, to taki sam.
Się schował.
To kraby chyba.
Idziemy dalej teraz po schodach. Po schodach w dżungli. Ku górze. Let's go. Lekka przeszkoda.
Tego się nie spodziewałem.
Idziemy? O nie. <laughs>
Bardziej na górę.
Ja pytałam Henry'ego wczoraj, czy jak pójdziemy dzisiaj... O Jezu, czy jak pójdziemy dzisiaj do parku, to czy będzie tak samo męcząco, jak na tych wodospadach? Bo bym chciała wieczorem dzisiaj imprezkę. A mówi nie, nie. A tutaj musimy jeszcze gorzej przechodzić przez jakieś drzewa poprzewracane. Po środku jakiegoś niczego.
Zajebiste to było. Zrobiłem żart, że masz coś na plecach, ale trzymasz aparat, a znając siebie pewnie byś puściła i rzuciła w górę.
Jezus Mary, nawet mi tak nie mów. Ja się tak boję, że tu jakiś robal mnie zje.
Jak pytam się Julki, a po co ty w ogóle brałaś torebkę? No musiałam takie najpotrzebniejsze rzeczy. A ja mówię, co to znaczy? No, jakiś błyszczyk, jakąś kredkę czy coś tam.
Pomadkę. Pomadkę, konturówkę, no bo do zdjęć.
Pomadkę, konturówkę.
Bo chciałabym też jakieś zdjęcia, no. Jakbym nie chciała, to bym się tutaj nie malowała, bo mi już spływa wszystko to, co mam na ryju aktualnie. Więc dobrze, że zrobiłam już zdjęcie. Chociaż jedno będzie ładne.
Jungle Girl w moje kwiaty skali.
Zobaczcie, myślałam, że nie będzie tu trudnych tras, a już mam brudne buciki. Jest tu pełno błota wszędzie, jakiś robali. Trochę przypał. Nie sądziłam, że będzie aż tak. Przed chwilą widzieliśmy taką roślinę. Jestem już taka złana, więc będę tak mówić śmiesznie. Widzieliśmy taką roślinę, która miała jakby takie kolce. Wyglądało to jak patyk z kolcami. Nie wiem, czy są miękkie, czy twarde, nie będę tego sprawdzać. Ale przypomniało mi się, że w takich filmach, jak byli na przykład Indianie, to oni robili sobie takie, nie wiem, czy to się nazywa pukawki, w sensie, że masz taką rurkę, dmuchawki, no i wkładasz tam na przykład takie kolce z jadem i z jakichś tych zwierząt na przykład strzelasz. No way. Są takie zejścia. A ja w Jordankach. Pomocy. Usiadłam sobie w cieniu pod jakimiś drzewami. Jesteśmy już na plaży. To jest chyba plaża Manuel Antonio. Kacper skoczył po wodę gdzieś do restauracji, jest 5 minut stąd, a ja odpoczywam, bo <laughs> mega dla mnie wysiłek. Szczególnie, że na co dzień aż takiego nie mam. Nie jest łatwo. <laughs> Ja już się chwilę pokąpałam. Zmyłam w ogóle makijaż, bo już wyglądał, to znaczy podkład cały, bo już to wyglądało przeobrzydliwie, więc stwierdziłam, że zmyję. No i patrzcie, co Kacpi teraz robi. Jezu, jaka w ogóle jakość straszna. Sorry, kochani, ale obczajcie, jak wychodzi. Był przed chwilą nurkować. Kupił specjalne do tego <laughs> okularki. Wyglądasz jak ratownik, kochanie.
A, jest ktoś tu, kto potrzebuje pomocy? Ta laseczka.
<laughs> Wyglądasz jak Gracjan Roztocki w tej fryzurce.
No i co?
No i nic, przystojnie to znaczy.
Dziękuję.
W powrocie z parku złapał nas deszcz. W sumie już szliśmy tą dżunglą. Jak szliśmy tą dżunglą, to na nas padało. Zatrzymaliśmy się w jakiejś knajpce, zjedliśmy sobie jedzonko, już nie wyciągałam tam kamery. Wróciliśmy do hotelu i mieliśmy iść oglądać zachód słońca. I wychodzimy z pokoju, a tutaj deszcz, brak słońca, same chmury, ja wyszykowana mówię, kurde, nie wiemy co robić. Chyba usiądziemy sobie w barze Napić się jakiegoś drineczka i sobie pochillować, bo za dużo w tym deszczu no dzisiaj nie zrobimy. Jest strasznie mokro, ale przynajmniej ciepło, <laughs> przynajmniej ciepło. Chłop mi kupił kurtkę taką <laughs> przeciwdeszczową i ją sobie nałożyłam. Idziemy zobaczyć na plażę, nie biorę kamery, bo tak leje, że cała by się chyba zalała, ale idę sobie w klapeczkach, krótkich spodenkach, idziemy zobaczyć, jak wygląda plaża, bo teraz jest zachód słońca, tylko że są chmury, więc nie ma zachodu słońca, ale idziemy jeszcze posiedzieć chwilę na plaży. 5 grudnia i po raz piąty udaję, że jest 5 grudnia, a nie 23 listopad. Zaczniemy dzisiaj od tego, co lubimy najbardziej, w sensie co ja lubię najbardziej, nie wiem jak wy, czyli naszego Mysterios kalendarz z AliExpress. Tutaj mamy taki podłużny, od razu mi się rzuciło w oczy. Otwieramy zatem tego podłużnego klocka. Wydaje się coś ultra obszernego, zatem let's check, co my tutaj mamy. Czy to jest lampa do utwardzenia paznokci? No way! To cały czas ten kalendarz po prostu zaskakuje. Jak ja mam to otworzyć? Cały czas zaskakuje. Tak, to jest... <laughs> Bo wiedziałam, że to jest z AliExpress, to zobaczcie, to po prostu tutaj pod spodem to da się postawić jako... A, bo to są nóżki, tutaj widzę na obrazku, to trzeba... O! Ogarnijcie! Dostałam w kalendarzu adwentowym lampę do utwardzenia paznokci. Zarąbiste, no niestety mi się nie przyda, ale moja siostra robi paznokcie, tylko nie wiem, czy to nie będzie jakieś szkodliwe. W sensie ja się to totalnie nie znam, więc odłożę to na bok. Nie wiem naprawdę, czym jeszcze mnie zaskoczy ten kalendarz. Okej, teraz czas na kawę. Ostatnio była kokosowa. Jakie są jeszcze smaki takie? Może słony karmel. O! Ja stawiam, że może być słony karmel pod piątką, tylko pytanie, gdzie jest piątka? O, tu mamy takiego jakiegoś, nie wiem, pączka. Nie wiem nawet, co to jest w Stanach. Często na filmach w Stanach są właśnie te takie drożdżówki, pączki, nie wiem nawet jak to się nazywa. Jak wiecie, to dajcie mi znać w komentarzu, czy zgadłam. Wy też możecie obstawiać, jaki będzie smak kawy. Oh yeah! Nie, nie zgadłam. <laughs> To nie był okrzyk oh yeah odgadnięcia. To był okrzyk, ponieważ zobaczcie smak. Niby kawa, a jednak whisky. Przestaję już świrować, przestaję świrować. Otwórzmy teraz nasze Bell. Piątkę mamy tutaj. Jest znowu coś takiego, wydaje mi się, że korektor. Znowu bym stawiała na korektor. Ja nie mam pomysłów nawet, co może być w tych kalendarzach, więc ja tak sobie strzelam tak naprawdę. Maskara. Mamy tusz do rzęs, różowy, ultra słodki. Jest różowy tak jak ten balsam do ust. Może to jest ta sama seria? Wydaje mi się, że może być ta sama seria. A my przechodzimy do niestety ostatniego kalendarza na dzisiaj. Dobra, mordeczki, piątkę od razu zauważyłam. Jest ona w tym miejscu. No nie, no znowu nie ma dzwonka. Obstawiamy, w który dzień będzie dzwonek. Jak w ogóle nie będzie dzwonka, to ja się obrażę i już nigdy nie kupię Milki. <laughs> Żartuję, tym razem mamy, oby znowu nie wypadł.
Nawet nie wiem, czy było widać. W każdym razie jest to koń na biegunach. Ale co ma wspólnego koń na biegunach ze świętami, Milka? W sumie rozumiem, że ciężko jest wymyślić 24 różne kształty. W zeszłym roku Kinder po prostu walił co 3 dni takie same, czyli był jakiś Kinder Country, Kinder Bueno i po prostu taki Kinderek. Czy to wszystko? Czy już odpakowałam każdą piątkę? Dokładnie tak. Koci kalendarz otworzymy, jak wróci Harwol. Ja tymczasem nie przeszkadzam wam już. I ten element vlogmasa mamy odhaczony, także nara. Witajcie kochani, jest kolejny dzień dzisiaj, mamy totalny chill day. Nie wiem, czy coś dzisiaj nagram, czy zobaczycie vloga z jutra, ponieważ od rana padał deszcz, byliśmy na śniadanku i teraz idziemy sobie posiedzieć nad basenem, bo jest taka pogoda, jest pochmurno dosyć, czasami przychodzi słońce, ale co jakiś czas pada deszcz, także dzisiaj pewnie pochillujemy w większości. Chciałabym mieć jeden dzień takiego jakby też odpoczynku od vlogowania, więc może dzisiaj będzie taki dzień. Najwyżej połączę właśnie tego dzisiejszego vloga z jutrzejszym dniem, bo mam nadzieję, że jutro już będzie ładniejsza pogoda, także jak coś się będzie dziać, to biorę kamerę i wam pokazuję.